Cześć, Singha z tej strony, zapraszam Was na bitwę E dwadzieścia pięć na mapie Ensk. Bitwa, powiedzmy, pod względem damage'u wyszła średnia, bo tylko trzy tysiące, ale siedem fragów i jak sami zobaczycie, a ja troszkę uprzedzę, z przegranej bitwy uda mi się wyciągnąć i bitwę wygram. Od samego początku drużyna przeciwna uzyska dość znaczną przewagę, no ale nie będę uprzedzał faktów, zobaczycie w trakcie bitwy. Ustawiałem się na pozycji A jeden, A na, na linii jeden, licząc na to, że czołgi przeciwnika będą wyjeżdżać za rogu i będę miał łatwy damage w bok tych czołgów. Tygrys z mojej drużyny jedzie do przodu, no ja się z tego powodu cieszę, będzie świecił wszystko, co się wyłoni. A wyłania się S U sto pięćdziesiąt dwa, bardzo groźny przeciwnik, jeżeli by we mnie strzelił, to jest duża szansa, że zdjąłby mnie na hita. Jeżeli jest trolem, strakowanie fałeczki, mamy pięćset damage'u, za chwilę fałeczkę skończę, damage'u mamy prawie sześćset, jednego fraga, dalsze stanie w tym miejscu, a teraz jeszcze, przepraszam, strzelę w Hellcata, no niestety mimo przełączenia na Golda wieża Hellcata jest na tyle twarda, że jeżeli trafię w jarzmo działa, to przebić się tego nie da czołgu, tego T D K w wieżę. Teraz przyspieszę, stwierdziłem, że stanie dalsze w tym miejscu, jeżeli tu centralna linia dwa, linia trzy pada u mnie cała, to nie ma sensu, bo już raczej nikt nie wyjedzie linią jeden, jeżeli zdali sobie sprawę, że tam stoją D D ki. I z zakrzaczka z bezpiecznej odległości próbuję to strzelać, jak widzicie, w S U sto M jeden. Górnej płyty nie ma szans przebić, ale w dolną już wchodzi z detrakiem. Tu właśnie w tym momencie tracę szansę na to, żeby w tej bitwie zrobić osiem fragów, robię ich tylko siedem. Jak widzimy, ten I S zasłonił S U sto jeden M i nie udaje mi się go skończyć. No i bardzo fajny medal w tym momencie mi przepada. Widzicie, siedem dwa, ja się świecę, miasto przegrane. Podejmuję decyzję wycofania się na zielone. Tu jeszcze myślałem, że zawrócę na tego I S A pomóc T czterdzieści dziewięć, ale jak zobaczyłem, że zniknął, to podjąłem, wydawało mi się, że nie ma sensu, lepiej wjechać na zielone, rozwalić te domki, jak za chwilę zobaczycie, troszkę przyspieszę, rozwalić te domki, zrobić sobie możliwość ostrzału na kapa. Jak zauważyliście, ciągle mi się żarówka zapala, czyli I S jest bardzo blisko. Wycofuję się właśnie w to miejsce, poniszczyłem domki, więc powinienem mieć ostrzał i możliwość dekapa z bezpiecznej, w miarę bezpiecznej odległości. Jeszcze sprawdzam, czy nie ma możliwości pomóc K V trzynaście z tym E dwadzieścia pięć i z Hellcatem. No niestety są za górki.
Wydawało mi się, że bardziej rozsądnym będzie stanie i czekanie na Isa, który za chwilę powinien wjechać i spróbować dekapować naszą bazę. Tak jak myślałem, tak też się stało. Czołg jest jakiś na kapie. No liczyłem, że to jest ten Is, a nie jakiś inny czołg, bo wiadomo, zawsze jest takie prawdopodobieństwo, że na kapę wjechało coś innego, a za chwilę tam Is jeszcze dojedzie i wjeżdżając na kapa zostanę tam dwa czołgi. Troszkę szczęścia mamy, mimo tego, że ten pierwszy strzał wszedł bez damage'u. Dekapujemy Isa, powinno mi się udać zjeść, dlatego też załadowałem golda, żeby mieć pewność, że nie będę więcej dingował. Udało się, jeszcze na koniec weszło podpalenie, mamy dwa fragi, dwa tysiące sto damage'u, trzeci frag. Jak w każdej, powiedzmy, w miarę epickiej bitwie, bo ja uważam, że jak na moją umiejętności to jest epicka, trzeba mieć szczęście. No i w tym momencie E dwadzieścia pięć będące na ogrysku wyjeżdża na mnie, udaje mi się odwrócić i go zdejmuję. Dzięki czemu mam dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt damage'u, cztery fragi, niszczę dalsze domki, żeby umożliwić sobie jak największe pole do strzału na czołgi, które byłem przekonany będą mnie raszować od strony mojego kapa. Troszkę znów przyspieszę, wycofuję się na poprzednią pozycję w krzaczki. Za chwilę jeszcze poniszczę wagony, strzelając do nich, żeby jak największą ilość kapa mieć odsłoniętą. Jak widzimy, nie mogę się na te czołgi doczekać, więc podejmę za momencik decyzję, żeby jechać zielonym i sprawdzić, czy przypadkiem nie próbują mnie objechać w koło, tak jak ja bardzo często robię, że ja byłem tu na nich przygotowany, a oni po prostu w koło objadą mapę i próbują mnie objechać z boku. Mam szczęście, a jeszcze większym szczęściem jest, że Hellcat jest też na dobicie, więc dzięki temu mamy dwa tysiące trzysta damage'u, pięć fragów, no i w tym momencie prawie z przegranej bitwy udało się wyciągnąć tą bitwę na wygraną. Kolejne duże szczęście dla mnie, że Tiger P L stoi, jak widzicie, z kosem, a boki tego czołgu są naprawdę miękkie. Gdyby ustawił się do mnie, gdyby się ustawił do mnie przodem i musiałbym strzelać w jego włas dowódcy, to szanse, że tak jak teraz każdy strzał w niego by wchodził, by były znacznie mniejsze. Bardzo fajna yy, artyleria F V, to chyba będzie pierwsza artyleria, którą zrobię i którą trochę sobie pogram. Bardzo szybkie przeładowanie, bardzo celna. Widzimy, prawie wygrała bitwę dla drużyny przeciwnej. Na szczęście zostawiła mi sto sześćdziesiąt H P. Znów troszeczkę przyspieszę, żeby was nie zanudzać jednak.
Myślałem, co zrobić i tak stwierdziłem, że jeżeli uda mi się dojechać do kapa przed artylerią drużyny przeciwnej, no to stanę na kapie, będę kapował i wymuszę na artylerii, żeby wyjechała na mnie. No, po raz kolejny mam szczęście, w tej bitwie artyleria wjeżdża na kapa mojego siedem sekund po mnie, czyli nie ma szans skapować bazy mojej. Jeszcze w tym momencie się to zastanawiałem, że kurczę, może pojadę zdekapować, ale stwierdziłem, ryzyko, strzeli we mnie już naprawdę w kilku bitwach, nawet chyba dwóch, które dawałem na swoim kanale, ta artyleria mnie zdjęła. Yy, więc stwierdziłem, niech się chłopak troszkę teraz postara i niech on idzie zdekapować swojego kapa. Widzimy, też to zrobił, bo pewnie zobaczył, że nie jest w stanie skapować, nie jest w stanie zagrać na remis, więc jadę na środek, żeby mieć możliwość świecenia się torów. Artyleria pędzi, no naprawdę, no mega szybka jest ta artyleria, naprawdę muszę ją zrobić, sobie ją spróbować pograć. Tu się chowa za budynkiem, nie wyjeżdża, więc kolejna decyzja z mojej strony, podjechanie jak najbliżej jego za ten budynek, żeby się schować i na spokojnie stwierdziłem, skapuję. Przez budynek nie będzie miał możliwości do mnie strzału, więc no, ja mówię, tych dwadzieścia sekund to jakoś tam y, wojna nerwów będzie, ale skapuję bazę. Kolega chciał wygrać i wyjechał na mnie na pełnym, na moje skupione w jego kierunku E dwadzieścia pięć, więc nie miał szans. Udało się bitwę wygrać. Tylko trzy tysiące damage'u, siedem fragów, ale bardzo dużo dekapa, sporo kapa, więc naprawdę fajnie wyszło. Dzięki wielkie, na razie, hej.